Tadeusz Gajcy, Miłość bez jutra. Mój sen śmiertelny ciałem spełniasz i słowem płochym w śnie poczętym. Puszysta włosów twoich perła, jak promień krągły w pościel spływa, gdzie dłoń pierzasta jak z igliwia rozdziela cienie ciał od lęku. Mówimy szeptem, krwi łagodnej słuchając w sobie. Niech w nas płynie, niech niesie. Światło jak w roślinie przyświetli serc planety małe i obudzimy się słuchając szelestu chmur i grania wody. Bo tyle tylko jest w nas ciepła, co dłoń zdziwiona objąć zdoła, i trwogi tyle, co zakrzepła wyryje w twarzy łza jak z ognia i głosu w nas, co wydać może w kielichu warg języka ostrze. Niech płynie w nas. Mówimy jeszcze ten szmer ciemności, póki księgę obłoków wiatr przegina miękką. Bo tyle tylko wiary w pieśni, ile obrazu pod powieką ziemi odbitej ostatecznie.